Drodzy widzowie, czy nigdy nie marzyliście o tym, żeby napisać historię na nowo? Na przykład zapobiec rozbiorom, sprawić, żeby Polska była potęgą nie od morza do morza, tylko od oceanu wręcz do oceanu. Czy nie przychodziły wam nigdy po głowie takie plany mocarstwowe, wręcz można by powiedzieć? Jeżeli mieliście kiedyś takie myśli, to ta gra byłaby w stanie spełnić wasze oczekiwania w każdej chwili, o ile tylko przyjrzelibyście się tego w jakikolwiek sposób. Witajcie w nowej serii Zagrajmy w Europę Universalis 2 z modem AGCEEP, co rozwija się mniej więcej w alternatywną wielką kampanię, projekt Zmianę wydarzeń. Na czym to polega? Zostało tutaj dodane bardzo dużo wydarzeń historycznych w porównaniu do samej Europy Universalis 2. Ale to może wiele nie mówić osobom, które z samą grą wcześniej nie miały w ogóle styczności. Na czym to polega? Ale wcielamy się w przywódcę jednego z państw, w zależności od okresu, który sobie wybierzemy, albo średniowiecznych, albo renesansowych, barokowych. Można nawet zacząć od biedy. Jak ktoś chce, to i w XVIII wieku, aczkolwiek gra wtedy odrobinę traci, ponieważ ogólnie okres, jaki mamy na prowadzenie państwa, to 400 lat od 1419 do 1819. Pokrywa to bardzo duży zakres wbrew pozorom. Może się wydawać, że na przykład pominiemy sporo wydarzeń sprzed XV wieku albo to, co się stanie po XIX, ale czy ja wiem, czy aż tak dużo tracimy, nie zaczynając we wcześniejszym średniowieczu, a późniejsze wydarzenia są inne gry, które również rozwijają te wątki dość mocno. I zresztą nie jestem pewien, czy nie zostały one również wydane przez Paradox, tak jak Europa Universalis 2. Ktoś może zapytać, dlaczego nie grasz trójkę albo nie poczekasz na czwórkę? Co do czwórki nie jestem pewien, jak ona wyjdzie. Zresztą ma ona premierę dopiero na jesień, a za trójką nadzwyczajnie w świecie nie przepadam. Po prostu nie mogę się jakoś do niej przekonać, podobnie jak do chociażby Hearts of Iron. Czyli podobnej w założeniach gry, tylko że w realiach II wojny światowej. Znaczy bardziej dwudziestolecie międzywojenne, druga wojna światowa i zimna wojna. Ale wracając do Europa Universalis. W dużym skrócie wcielamy się w przywódcę takiego kraju, sterujemy takim krajem przez 400 lat i to, co się wydarzy na całym świecie, zależy w sporej mierze od nas. Wiadomo, nie tylko, bo inne państwa również nie próżnują i tylko czyhają na każdy nasz najmniejszy błąd, żeby tylko z niego skorzystać. Ale Czasami nawet zabawnie jest włączyć sobie grę jakimś państwem, które nie ma zbyt wiele wydarzeń i po prostu puścić grę, zobaczyć, jak się świat formuje. Wbrew pozorom to nie jest tak, że za każdym razem wyjdzie to samo pokroju, nie wiem, Rosja będzie mocarstwem, Austria zaniknie i takie tam. Zdarzały się sytuacje pokroju, pamiętacie, to małe państewko gdzieś w środku Włoch? Stało się ono potęgą europejską i zajmuje 3/4 kontynentu. Albo Cypr, kto by pomyślał o Cyprze? Chwilę, czemu Cypr właśnie zajmuje Turcję? Takie wydarzenia wbrew pozorom nie są aż tak rzadkie. Zresztą ile razy widziałem już sytuację pokroju o spójrzcie, Hiszpania w Wielkiej Brytanii. Naprawdę historia może się potoczyć na bardzo wiele różnych sposobów. Ale wracając do samej rzeczy. Przede wszystkim AGCEEP jak taki mod zmienia tylko i wyłącznie scenariusz wielkiej kampanii. Zaczyna się ona w 1419, jest to najdłuższa możliwa kampania, jaka istnieje. Co ma zresztą odrobinę sensu. Teoretycznie są jeszcze wiek reformacji, wiek podróżników i fantazja Bizancjum. Fantazja Bizancjum ma to do siebie, że dochodzą różne wydarzenia, które wspomagają możliwość rozwoju Imperium Bizantyjskiego. Ale mi na Bizancjum aż tak bardzo nie zależy. Dlatego prawdopodobnie będę grał wielką kampanię. A kim to już zupełnie inna sprawa. Zawsze mam dylemat. Na ogół preferuję grę albo którymś z państewek niemieckich pokroju Brandenburgii albo Austrii. Wiem, ktoś może powiedzieć, że co to za zabawa. Jak grasz czymś, to później się stanie Prusami albo Austro-Węgrami i będziesz super potężny. Zdaję sobie z tego sprawę, ale też nie jestem wielkim fanem tego, że biorę sobie jakieś księstewko Moguncji i robię z niego wielką potęgę. Po prostu czasami jest to mozolne, trochę zależy od szczęścia i od tego, co sobie wymyślą twoi sąsiedzi. Wolę mieć jednak jakiś bezpośredni wpływ na to, co się dzieje wokół mnie. Mimo wszystko. A ponieważ, jak już mówiłem, możemy tutaj zmienić bieg historii, co zresztą się na ogół zdarza, to czemu by nie zagrać naszymi kochanymi, uwielbianymi przez wszystkich Polakami? Żeby nie było, do wyboru mamy naprawdę gigantyczny zakres państw, co zresztą widać na załączonym obrazku. Jeżeli jakieś państwo istniało w tamtym okresie, to najprawdopodobniej znalazło się również w AGCEEP-ie.
Jest mała szansa, że tak nie będzie. Ach, dobra. A? Dobra, a tak poważnie potrzebuję wrócić tutaj tą Polskę. Polska. Tak, mam zamiar grać Polską, możecie mnie za to zabić. No dobra, teraz tak. Jakie mogą być możliwości zwycięstwa w takim scenariuszu? Albo wygrywam na punkty zwycięstwa, albo wygrywam, to znaczy albo wygrywam na punkty do jakiegoś tam czasu, albo wygrywamy na ilość punktów do jakiegoś, znaczy mamy dowolny czas, ale musimy zdobyć ileś tam punktów. Mamy deathmatch, czyli pierwsze państwo, które podbije ileś tam prowincji i albo pierwsze państwo, które wykona swoją misję, zwycięża. Ja na ogół wybieram opcję standardową, ponieważ siłą rzeczy są one najdłużej, pozwala najbardziej się cieszyć grą jednak. Jeżeli chodzi o poziom trudności, to radzę ich nie zmieniać w AGCEEPie. Są one ustawione tak, żeby wszystko się toczyło w miarę realistycznie, podkreślam, w miarę. Teraz tak, co z innych ustawień. Szybkość gry można zmieniać w trakcie gry, więc to jest żaden problem. Mgła wojny powinna zostać. Anektowanie państw zostaje. Dynamiczne misje potrafią naprawdę zaboleć. Pokroju, hej, spójrzcie, gramy Polską. A teraz sprawmy, żeby nie było Anglików w północnej Ameryce. Zdarza się. Bazowe punkty zwycięstwa mogą zostać. Autosave, biorąc pod uwagę, jak niedorzecznie niestabilny jest AGCEEP, to wolę mieć go co rok. Wydarzenia losowe, i tak mówiąc losowe, mam na myśli czysto losowe, mogą być. Krucjaty mogą być, chociaż mnie to aż tak bardzo nie dotyczy. Zjednoczona Walia może być, Królestwo Niemiec może być, Królestwo Włoch może być, Zjednoczona Iberia również może być. A coś ważnego omijam. Tych pięciu rzeczy, które są wymienione jako ostatnie, w normalnej Europie Universalis 2 wydaje mi się, że nie ma. Znaczy, inaczej, to jest bardziej na zasadzie, że nie no, zwyczajnie nie istnieją one. A są dodane tutaj jako oddzielne wydarzenia, które mogą się pojawić, jeżeli określone warunki zostaną spełnione. I w ten sposób może na przykład powstać całe Królestwo Niemiec zamiast kilkunastu księstewek małych. Podobnie może być we Włoszech. A Zjednoczona Iberia to Portugalia, Kastylia i Aragonia się łączą. Od wielka filozofia. I wydaje mi się, że z takich oczywistych rzeczy to na razie wystarczy. Błagam, powiedzcie, że to się zmieni. A, kocham cię go. Dobra, to tak autosave jest. To ustawię jeszcze raz na tak wszystko. Ojej.
Zdarzy się, znajdą się osoby, które będą mi wypominać, że gra mnie najlepiej i takie tam. Znajdzie się sporo osób, które stwierdzi, że takie gry ich nie interesują. Cóż, nie spodziewam się niczego innego. Zresztą wydaje mi się, że akurat Europa Universalis jest stosunkowo niszową grą. Nie wiem, bardzo rzadko się spotkałem z ludźmi, którzy bardzo lubili tą serię. Oczywiście są do tego pojedyncze wyjątki, ale to naprawdę raczej wyjątki od reguły. Dobra, ale nie wiem już w bawełnę. A co my tu mamy? Poza tym, że trochę mi się zbugowała grafika i widzę podwójnie tą rączkę. Ach, w dodatku migającą z jednej strony na drugą. Podstawowe założenie jest takie, mam zamiar korzystać z pauzy stosunkowo często, jednakże nadrabiać to będę na ogół zwiększoną szybkością. Nie lubię, jak gra się ślimaczy i na przykład czekamy, aż coś się wydarzy. Może coś się zdarzy, może nic się nie zdarzy. Gdzie jest pauza, żeby nie wcisnąć przycisku power przypadkiem. Co też już mi się zdarzało. No dobra. Tutaj wskazówek parę. Stabilność. Dobra. Wskazówki nas mnie interesują. Zaczynamy jako Polska stosunkowo normalnie. Z ważnych rzeczy tak. Sąsiadujemy z Krzyżakami, Pomorzem, Czechami, Węgrami, Mołdawią, Litwą i Mazowszem. Mazowsze jest naszym wasalem, podobnie jak Mołdawia. To znaczy, w sumie Mołdawia mogła być nawet wtedy naszym wasalem w historii, więc to nawet ma odrobinę sensu. Jeżeli chodzi o jakieś ważne wydarzenia, które się dzieją w Europie, jeżeli dobrze pamiętam, tak, Francja jest na wojnie z Wielką Brytanią. Znaczy właśnie, właściwie to nie Wielką Brytanią, tylko samą Anglią. I z Walią. W naszym otoczeniu jest na razie stosunkowo spokojnie. Zaczynamy z drobną 25-tysięczną armią. Tak, to chciałem powiedzieć. Przede wszystkim musimy na początku zmniejszyć do zera przychód skarbca. Może się wydawać to dosyć nierozsądne, bo będziemy dosyć szybko tracić jakąkolwiek kasę, którą mamy obecnie w skarbcu, ale uwierzcie mi, długofalowo to działa znacznie lepiej. Dlaczego, ktoś może zapytać? Powód jest bardzo prosty. Nie dostajemy wtedy inflacji, którą dostajemy w wypadku, kiedy coś do skarbca trafia.
Jeżeli przesuniemy cały suwak, to dostajemy bodajże 1% inflacji miesięcznie, co bardzo niekorzystnie, oczywiście na dłuższą metę wpłynie na stan naszej gospodarki. Uwierzcie mi, ale to nie jest aż tak oczywiste, że o, mogę sobie wszystko zostawić do skarbca i będę zarabiał całą tonę. A, to tak nie działa niestety. Z ważnych rzeczy nie potrzebuję technologii morskiej, bo nie mam dostępu do morza, bo ktoś ma mój Gdańsk, który będę próbował w najbliższym czasie odzyskać, ale to jak tylko się nadarzy jakaś sensowna okazja. Też tu ma na kogokolwiek powód do wojny. Tak, na Mazowsze. Chwilę na Mazowsze, Zakon Krzyżacki i Litwę. Ma to związek z tymi tarczami, które tutaj widzimy. Oznaczają one nasze rdzenne prowincje, które są jako tako nasze. Znaczy, są nasze pod względem tak jakby, nie, historycznym, że tak to ujmę. I w założeniu mamy je w jakiś tam sposób odzyskać i mamy do nich prawa, że tak to ujmę. Jeżeli ktoś inny znajduje się w ich posiadaniu, to mamy powód do wypowiedzenia mu wojny, dopóki te prowincje należą do nich, albo dopóki jakimś cudem, dajmy na to, poprzez różnego rodzaju zdarzenia, to się nie zmieni. Co jeszcze z ważnych rzeczy? No tutaj mamy takie ogólne informacje o naszym kraju. Mam pokazane, że nasz monarcha jest stosunkowo dobrym dyplomatą, w miarę sprawnym administratorem i jego umiejętności wojskowe również są nienaganne. Maksymalna ilość to 5, 5, 5, tylko nie wiem, czy ktoś w tej chwili jest w stanie coś takiego zademonstrować i dlaczego nie. Alfons V jest bardzo dobrym bardzo militarnym, lepszym niż nasz nawet. Dobra. Henryk jest znacznie lepszym dyplomatą. No nie, nie mam pojęcia. O, papież oczywiście musi być dobrym ekonomem, bo w końcu ktoś musi zganiać to wszystko z tacy, prawda? Tak, nie jestem porządnym katolikiem, wybaczcie. Ale wracając, co na tym ekranie mamy? Możemy zmienić odrobinę ustawienia religii, co natychmiast zmienię. Im bardziej jesteśmy w stronę jakiejś tolerancji nastawieni, tym mniejsza szansa, że prowincje o danej religii się zbuntują. Nasze prowincje powinny być wszystkie albo prawosławne, albo katolickie i tak mniej więcej to wygląda. Więc radziłbym w naszym wypadku przesunąć Słowakii tak mniej więcej, żeby był ortodoksyjne i katolickie na równi. Co tam jeszcze mamy? Tutaj mamy, którzy jesteśmy w ilości punktów zwycięstwa. Tutaj ile mamy takowych punktów. A tarczka, w której możemy zmieniać Nasze ustawienia polityki wewnętrznej i o tym można dosyć długo opowiadać, dlatego chyba właśnie to zrobię. Pierwszy pasek możemy przesuwać albo w stronę plutokracji, albo w stronę arystokracji. Przesuwanie w stronę plutokracji, boże plutokracji, tak, zwiększa koszt kawalerii i zmniejsza koszt okrętów wojennych oraz ma ujemny wpływ na naszą dyplomację, a jednocześnie podnosi efektywność handlu i produkcji. Arystokracja natomiast zmniejsza koszt kawalerii, znacznie poprawia naszą dyplomację, ale z drugiej strony jesteśmy trochę mniej efektywni w handlu i w produkcji. Jako Polska chcemy mieć stosunkowo niską arystokrację, wbrew temu, co się działo historycznie, zresztą widzieliście, jak na to wyszliśmy, prawda? Drugim paskiem jest centralizacja. Jedyny powód, dla którego chcielibyście mieć zdecentralizowane państwo, to gdy prowadzicie od zarąbania wojen i potrzebujecie mieć dość mocno, dość wysoką stabilność pomimo tego. Bo zdecentralizowane państwo dużo rzadziej się buntuje na skutek wojen, ale jest znacznie mniej efektywne pod względem produkcji i znajdywania nowych technologii. Dlatego ja z automatu sobie przesunę pasek centralizacji o jeden w prawo. Przy każdej takiej zmianie spada nam stabilność, która może być na poziomie od minus 3 do plus 3. Im wyższa stabilność, tym mniejsza szansa, że coś się zbuntuje, tym większe przychody z podatków, tym większe przychody z handlu, z produkcji i w ogóle ze wszystkiego. Ogólnie stabilność jest na tyle ważna, że posiadanie jej poniżej zera jest czymś złym i radzę wtedy nawet wyrzucić trochę z budżetu, żeby ją podnieść. No ogólnie kosztuje to aż tyle, przynajmniej w początkowych fazach, kiedy nasze państwo jest jeszcze stosunkowo małe. Później zaczynają się z tym dużo większe problemy. Dobra, co mam dalej? Możemy być albo innowacyjni, albo zamknięci na świat. Jeżeli jesteśmy zamknięci, to szansa na bunt w wyniku wojny się zmniejszy. I jednocześnie stabilność kosztuje nas odrobinę mniej, ale technologie są znacznie droższe. I o ile dobrze pamiętam, dostajemy więcej osadników. Natomiast innowacyjni ludzie mają mniej osadników, ale z drugiej strony technologie są tańsze. Wolny handel i merkantylizm, coś, w co zazwyczaj się nie zagłębiam, ponieważ nie jestem wielkim zwolennikiem handlu, chociaż znacznie większym niż pewna osoba, z którą często grałem. Przede wszystkim tak, wolny rynek pozwala nam na większą ilość kupców i osadników co roku, ale z drugiej strony koszt umieszczenia takiego handlarza w jakimś centrum handlowym jest odrobinę wyższy niż wcześniej. Jeżeli zaś pójdziemy w stronę merkantylizmu, to Dostajemy ich mniej, a z drugiej strony kosztują oni też mniej i możemy odmówić handlu większej ilości krajów bez negatywnych efektów. Do embarg jeszcze z pewnością dojdziemy, a zwłaszcza pewna Wenecja ma do tego zamiłowanie, ale to inna sprawa. Dalej zaczynają się trzy suwaki typowo wojenne. Doktryna ofensywna i defensywna to tak, defensywna zmniejsza koszt artylerii, pozwala łatwiej oblężyć prowincję i odrobinę zmniejsza morale. To wtedy bardziej polegamy na tym, że oblegamy na przykład cały kraj zamiast go podbijać i nasza wartość jak takiego wojska jest odrobinę słabsza, ale dużo lepiej nam się broni niż atakuje w takim wypadku. Ofensywna natomiast zwiększa nam morale, łatwiej wygrywamy bitwy i artyleria jest mimo wszystko droższa. Technologia lądowa i morska? To dosyć łatwo się domyślić. W lądowej nasze wojska lądowe są tańsze i są trochę bardziej efektywne. I przy okazji mamy mniejsze... Boże, już nawet nie myślę. Mam mniejsze przychody z handlu i większe z produkcji. Morska technologia teraz robi to samo, tylko że odwrotnie. Wiem, że brzmi to trochę dziwnie, samo tyle, że odwrotnie, ale to inna sprawa. Dalej, mamy wybór. Liczebność albo jakość. Jeżeli wybierzemy liczebność, to wojska są tańsze, jest ich odrobinę więcej, ale mają niższe morale. Jakość natomiast sprawia, że wojska są droższe, co zresztą ma odrobinę sensu. Wiadomo, wykształceni ludzie każą sobie płacić za swoje usługi. Ale z drugiej strony mają też wyższe morale, bo wiedzą, jak się walczy. I ostatnia zakładka, albo nasi poddani mogą być bardziej wolni, albo bardziej zniewoleni. Jeżeli będą wolni, to są odrobinę drożsi, ale ich morale jest wyższe. Z drugiej strony stabilność też nas więcej kosztuje. Jeżeli natomiast są zniewoleni, to piechota jest tańsza, morale jest niższe, stabilność kosztuje nas mniej i przy okazji zmniejsza to efektywność produkcji. Dobra, to już przesnąłem. Czy coś jest tu jeszcze ważnego? Mam też kultury, jakie mogą być u nas w kraju. Jest to w tej chwili polska i ruska. Jeżeli znajdzie się jakaś prowincja, która będzie spoza tej kultury, to najzwyczajniej w świecie. Będzie ona miała niższe przychody, ogólnie mniejszy przyrost i takie tam.
Czy coś jeszcze ważnego pomijam? A tak, chciałbym wysłać kupca, tylko gdzie ja bym chciał go wysłać? Najlepiej gdzieś, gdzie nie ma... Na razie przynajmniej. A, nie mogę wysyłać kupców, bo nie mam pierwszego poziomu technologii znaczy handlowej. A, tak. Skoro już mowa o technologiach, nie zdążyłem o nich wspomnieć. Mam 5 technologii: lądowa, morska, handlowa, infrastruktura oraz stabilność, z czego stabilność nie jest tak naprawdę technologią, ale zwykłem już ją tak nazywać. Technologia lądowa zwiększa za każdym razem odrobinę morale naszej armii oraz każdy konkretny poziom tutaj wymieniony pozwala na jakieś konkretne rzeczy. Z rzeczy, które są dla mnie tak bardzo ważne, to tak. Poziom piąty pozwala nam najeżdżać na fortecę, dzięki czemu możemy ją zająć siłą zamiast oblężeniem. Od siódmego poziomu możemy produkować artylerię, która znacznie pomaga przy takowych najazdach. 31 poziom pozwala nam odkrywać prowincje każdym rodzajem wojska. Nie musimy czekać, aż będziemy mieli konkwistadora, chociaż to bardziej się dotyczy państw pokroju, nie Hiszpania czy Rosja, które potrzebują odkrywać prowincje, które nie są jeszcze w tej chwili odkryte. Fortece aż tak bardzo zazwyczaj mnie nie interesują. W technologii morskiej co mnie interesuje? Gdzie to będzie? 27 pozwala odkrywać każdy teren morski każdym statkiem. I na czwartym mamy transportowce. Stabilność za każdym razem zwiększa poziom stabilności o 1. Technologia handlowa. Na pierwszym poziomie możemy wysłać kupców, na drugim możemy tworzyć punkty handlowe. Nie obchodzi mnie to, bo jestem Polską. Chyba że znowu mam zasiedlić Madagaskar. Poziom trzeci możemy narzucać, możemy mieć monopole w centrach handlowych, a poziom czwarty możemy nakładać embarga handlowe, do czego zazwyczaj się nie sprowadzą, chyba że gram z kimś znajomym i chcę go podenerwować. A, zdarza się, uwierzcie mi. Infrastruktura natomiast pozwala na tak. Na pierwszym poziomie awansować ludzi na poborców podatkowych, na drugim budować Akademię Sztuk Pięknych, na trzecim browary, a na czwartym możemy powoływać sędziów, na piątym możemy powoływać zarządców, a na szóstym możemy budować manufakturę dóbr. Z czego manufaktury mają różne bonusy w zależności od tego, w jakich prowincjach się je buduje, ale o tym jeszcze będzie okazja powiedzieć. Może rozgadałem się, a wciąż stoimy na 1 stycznia 1419 roku.
Chciałbym być w jakimś sojuszu i nawet takowym jestem. Dobra. Czy jestem w miarę rozsądnym sojuszu z Mazowszem i Litwą? Problem się zaczną, jeżeli Rosja, która w tej chwili jest taka póki co rozdarta, się połączy i zacznie najeżdżać na Litwę i będzie musieli pomagać, względnie jak ze wschodu nadejdzie Złota Orda. Ale na razie nie mam się co martwić. Uff, zagadałem się, nie ukrywam. No dobra. Wydaje mi się, że z ważnych rzeczy to tyle. Także w następnym odcinku zaczniemy już jak taką pełnoprawną grę.